Informacja z ostatniej chwili. Fernando Santos zwolniony z posady selekcjonera kadry narodowej Azerbejdżanu. Były selekcjoner między innymi kadry Grecji, Portugalii czy reprezentacji Polski został zwolniony po jedenastu meczach, w których odnotował aż dziewięć porażek oraz odnotował dwa remisy. Po tej katastrofalnej postawie szkoleniowca sekretarz generalny Azerskiego Związku Piłki Nożnej poinformował na konferencji prasowej, że kontrakt między Fernando Santosem a A F F A został rozwiązany, a kadrę podczas meczu eliminacyjnego do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego z Ukrainą poprowadzi Aykhan Abbasow, dotychczasowy trener kadry U dwadzieścia jeden. To nie pierwsza drużyna, w której Portugalczyk pokazuje słabą dyspozycję. Najpierw reprezentacja Polski, potem Besiktas, a teraz reprezentacja Azerbejdżanu. A jeszcze przed sześcioma laty święcił ostatnie triumfy z reprezentacją Portugalii. Najpierw Mistrzostwo Europy w dwa tysiące szesnastym roku, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku złoto w pierwszej edycji Ligi Narodów. Co dalej z Fernando Santosem? Czy to koniec jego potęgi trenerskiej? Dajcie znać w komentarzach oraz zapraszam do zostawiania łapek w górę i subskrybowania Sektoru Z. Do usłyszenia.